Myślę, że rewolucja technologiczna w obecnych czasach będzie wzmacniała ewolucję kompetencyjną w naszych przedsiębiorstwach, w naszych firmach, u naszych partnerów. Podczas dzisiejszej konferencji również padły bardzo ciekawe dane dotyczące zmiany efektywności naszych pracowników, nas samych. Dzięki użytkowaniu poprawnym i, i wykorzystywaniu A I średnio nasza efektywność w pracy wzrośnie o trzydzieści procent. Co za tym idzie, zmienią się pewne struktury kompetencji, zmienią się stanowiska, będziemy lepiej wykorzystywać nasze kompetencje do poszczególnych zadań. Em, Natomiast sytuacja w Europie wygląda tak, że bardzo mocno gonimy, e, zarówno Chiny, jak i Stany Zjednoczone w użytkowaniu najnowszych technologii. W Unii Europejskiej tylko osiem procent, co podaje Instytut Ekonomiczny, jest średnią dla wykorzystywania sztucznej inteligencji w firmach i przedsiębiorstwach. W Polsce jest to zaledwie, szanowni państwo, dwa procent, więc jesteśmy na szarym końcu, e, jesteśmy tylko przed Bułgarią i Rumunią. To pokazuje, jak wiele mamy do zrobienia i przyszłość jest przed nami.